Ukończyłam studia na prawno-biznesowej specjalności w Akademii Leona Koźmińskiego. Co się zmieniło w moim życiu? Bardzo dużo. Praktyczne doświadczenia zdobyte w rodzinnej firmie wzmocniłam kompetencjami z różnych dyscyplin prawa. Obecnie prowadzę własny biznes. Zajmuję się doradztwem ubezpieczeniowo-finansowym, dokonuję analizy ryzyka i sytuacji ubezpieczeniowej podmiotów gospodarczych, a także osób fizycznych. Wiedza zdobyta w A L K uświadomiła mi, że nie tylko ryzyko ubezpieczeniowe wymaga odpowiedniej ochrony. Teraz wiem, że ważną kwestią jest również ryzyko prawne. Dlatego rozszerzyłam swoją działalność o ubezpieczenia ochrony prawnej.
Zaraz po studiach podjęłam pracę w dużej korporacji w charakterze konsultanta do spraw ochrony danych osobowych. Specjalizuję się w doradztwie z zakresu wymogów Privacy by Design oraz Privacy by Default. Stałam się również ekspertem w sprawach prawnych dla mojej rodziny i przyjaciół. Doradzam im, jak korzystać z praw konsumenckich i obywatelskich, o istnieniu których wcześniej nawet nie wiedzieli. A ja nauczyłam się tego na studiach.
A dla mnie studia te stały się inspiracją dla realizacji wielu pomysłów. Opublikowałam artykuł naukowy, odbyłam prestiżowy staż w Parlamencie Europejskim, organizuję debaty, gdzie w panelu zasiadają europosłowie i podjęłam staż w departamencie zajmującym się przeciwdziałaniem praniu pieniędzy w Citi. Koźmiński nauczył mnie, że nie muszę ograniczać się do jednej dziedziny. Dzięki zdobytym kwalifikacjom na prawno-biznesowej administracji mogę rozwijać się w wielu obszarach. Mam wiele planów i chcę je realizować.
Głównym założeniem studiów na prawno-biznesowej specjalności jest ich interdyscyplinarny charakter. Kształcimy specjalistów przygotowanych do pracy zarówno w biznesie, jak i w sektorze publicznym. Na studia zapraszamy osoby, które chcą nabyć praktyczne umiejętności z zakresu prawnych aspektów prowadzenia działalności gospodarczej, zwłaszcza w sferze regulacji, kształtujących relacje z partnerami, pracownikami, dostawcami i klientami, jak również z instytucjami publicznymi. Program umożliwia także rozwijanie kompetencji organizatorskich i decyzyjnych, w tym negocjacji i zawierania umów w obrocie gospodarczym.